Cześć ludziska, witajcie, tawerna z tej strony, to jest kolejny odcinek z Thoreka Żelaznej Brwi. Zmierza ku nam Ikit Szpon na swoim małym odzieraczu zagłady. E, pytanie moje, czy, na, czy, czy on w ogóle jest w stanie posiadać teraz e, bombę atomową. Wydaje mi się, że ewentualnie może, bo widzę, że ujście kurwezy i krwawe bagna należą do nich. E, są w stanie wojny z Axlotlem, także tutaj to przed chwilą zdobyli, no ale okej. Okay. Nasze jednostki się powolutku regenerują. Tutaj mamy dość spory garnizon, całkowicie zdrowy. Ołtarz rogatego szczura również powinien przetrwać. pięć i pół tysiąca możemy sobie wydać. E, oczywiście tutaj to też mm, ulepszamy. E, tutaj strażników południa od razu brama, narzędzia, rozwój. E, no i niech będzie też to. To dalej, tutaj na razie nic i tutaj możemy sobie ewentualnie to zrobić, ale no darujmy sobie na ten moment. E, tutaj raczej nikt na nas nie idzie. A myśleliśmy, że będzie szedł. E, no dobra. To teraz tak, Thorek. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dajemy mu poziom. E, wysokie wymagania, wspólny czas odnawiania minus dziesięć procent dla wszelkiej magii runicznej. Szansa na udane działanie bohatera dla kowali run. Wierna umiejętność wielka runa stromniego rudobrodego daje wzmocnienie obszarowe na zasięgu efektu czterdzieści metrów, pięć ataków w zwarciu, cztery dyscypliny, spoko. Ale myślę, że są lepsze rzeczy, które też byśmy mogli teraz użyć. Na przykład amortyzowanie, spoko. Dałoby się w poprzedniej walce. No właśnie, bo mogę sobie tylko jedno wybrać. Magiczna. Tutaj mamy amunicja plus pięćdziesiąt procent jasnych żelaznych smoków, żelaznych rębaczy i górników, własna armia. No to takie nawet, nawet. Ehm, tutaj dla strażników to mi się nie przyda. Strażnicy wrot, wrót, przepraszam, trwałe wokół siebie piętnaście odporności fizycznej. Może prędzej to. Chociaż, dobra. Zróbmy sobie to. Tak, myślę, że będzie ok. E, ok, możemy sobie jakąś jednostkę jeszcze zwerbować. E, dwie tury dla kusznika, ale to troszeczkę nie w smak mi teraz. No i wejdźmy sobie, tak jak też mówiłem, do tych run sztandarów. Zwiększa premię przeciw dużym wrogom i umożliwia naprowadzanie pocisków. To dla artylerii, dla artylerii, dla artylerii. E, no i mamy tutaj runy dla postaci, no, dla jednostek nie będącej postacią, czyli premia szarży, prędkość, premia przeciwko dużym, odporność fizyczna, runa przerażenia, premia przeciwko piechocie, e, dwadzieścia odporności na pociski, ataki wywołują zniechęcenie, bla bla bla. On też dla artylerii. Hmm.
Atak w zwarciu to mnie nie interesuje. Jestem ciekaw, czy tutaj ataki wywołujące efekt zniechęcenia też działają w jednostkach atakujących z dystansu. Pewnie nie. Ale mamy strzał z ukrycia dla artylerii oczywiście. Hmm. O, straż przednia. To by było spoko. Jak już miałbym coś wybierać. Dobra, weźmy sobie to. No i dobrze. Trzy sztuki.
Rune Lord of Karakasel.
I możemy im jakoś tutaj dać. Potem pewnie w czasie bitwy.
Thorek Anad.
Dobra, co my możemy tutaj zrobić? Możemy sobie miotaczek gobasów wynająć zamiast tamtej katapulty. E, Okej, to wezmę. I co dalej? Aha, jeszcze zabójców też mógłbym zrobić, ale dobra, trudno. E, no i będę mógł jej przydzielić tam potem tę runę, którą miała wcześniejsza katapulta.
What's up?
O ile się nie zniszczyła podczas likwidacji jednostki. E, dobra, to sobie oszczędźmy tych pieniążków na to, ale weźmy sobie, zróbmy ten refektarz czy pijalnię teraz. No tak, no i Kit nas zaatakował. Ale nie chcę walczyć jak od razu z tego co widzę. My tu mamy w ogóle jakieś...
By Grungni.
Nie mamy nic, żadnego muru, ani nic takiego. Pyrrusowe zwycięstwo. E, kulomioty, miotacze spacz ognia i siewcy murowego wiatru to jest to, co on posiada. I to trzy jednostki kulomiotów aż. E, fakt, że mamy sporo kuszników. Chociaż jeszcze nie tak rozwiniętych, jakbym chciał. No właśnie, daje obrażenia od wybuchu i obniża dyscyplinę przeciwnika jeszcze mocniej. Bo mamy tutaj zniechęcenie minus szesnaście dyscypliny. Także teraz to będzie naprawdę mega. E, no, nie jestem pewien, jak to działa.
Arcane Wisdom.
Mamy na pewno szał. Siła pocisków pięćdziesiąt pięć. E, no ale... Runa spalenia z Flaksona. To jest fajne, to jest na jakiś bełtomet albo coś takiego. Runa Strolaza. A, dla postaci też mógłbym coś zrobić. Magiczny pocisk. Ja bym chciał jeszcze jedną tą wielką runę niechęci, ale możemy mieć tylko jedną, szkoda. Yy, w ogóle czy możemy coś zrobić? Skarbiec artefaktów też możemy. Uzyskane złoto przysięgi dziesięć co turę, pancerz dziesięć dla lordów i wcielonych bohaterów i produkcja to, o, to zobaczmy sobie. jedenaście pięćset siedemdziesiąt pięć.
The formulas of Smednir are finally revealed to us.
No, nie dało jakoś super mega, no ale zawsze do przodu. Dobra, kolejna runa jest dla nas, już wykuta. Yy, artefakt, przepraszam. Umiejętność armii wir, <laughs> możemy w ogóle sobie potem przywoływać. Wzmocnienie obszarowe, jednostka jest niepodatna na obrażenia. Mhm. Przywraca tysiąc siedemset dwadzieścia osiem punktów zdrowia, można raz użyć. Do puli, to bym chciał, to bym bardzo chciał, to mamy gdzie?
I shall punish the thieves who took it.
O, dość daleko. Jedno jest tutaj, a drugie jest gdzieś chyba tutaj, z tego co kojarzę.
The ones who took it will pay with their lives.
Tak jest. No okej. W takim razie na razie to odpada. E, no musiałbym tutaj zawalczyć z tym dziadem. Też szkoda, że te jednostki tak słabo wyglądają, no ale dobra, no spróbujmy. Nie ma innej opcji. Przynajmniej pozycję mamy całkiem ciekawą. Okej,
Thrower!
okay, coś takiego.
Miners!
E, wy będziecie jako pierwsi. Będziecie musieli srogi wpierdziel tutaj sprawić przeciwnikom. E, kulomioty z tamtej strony, dwie jednostki, tutaj spacz ogień. E, wódz, jeden oddział kulomiotów, szkoda, że tam aż są aż dwa. Także was bym zamienił miejscami.
Let the vengeance begin!
O, jakoś tak.
Quarrelers!
Dobra, coś takiego.
For a vengeance!
Nie, i nasi teraz się jako dwójeczka robią. Zakaz uciekania oczywiście.
Thorek Ironbrow!
E, Thorek naprzód, ten naprzód, ten naprzód. Was gdzieś tutaj schowajmy. To was dwóch to już w ogóle. Jesteście strażą przednią, ok. Nikogo to nie interesuje. Was rozciągnąć, was rozciągnąć.
For the high
E, no i tak naprawdę czekamy po prostu, aż tutaj się raczą zjawić u naszych stóp.
Grudge thrower!
Także co my tu mamy? Mamy jeszcze siewców morowego wiatru. No i z takim większym zasięgiem to już nic. Tych kulomiotów mógłbym się ewentualnie pozbyć, albo tych. Myślę, że zaczniemy sobie od tych i miotacz spacz ognia. W zasadzie jako pierwszy niech padnie. Bo szczurzy niewolnicy z procami to mnie w ogóle nie interesują. A, zabójcy, o zabójcy oczywiście też na tyły. Niby potrafią odbijać pociski, ale no bez przesady. Garnizon po prostu niech biegnie do przodu.
The clans unite! Thorek Ironbrow! Grudge thrower!
Dobra, pół hapsa tamta jednostka straciła. Jeszcze tam raz widzę, salwa pójdzie. Uniknęli dziady.
Come on!
Dobra. Oho, tutaj będą nam stawiać jakichś dziadów.
Pop those dwarven legs!
Tak jest. Na szczęście na kusznikach, znaczy szczęście, nieszczęście.
I speak my lord's will!
No, oni z tego nie wyjdą. Was bardzo potrzebujemy tutaj do atakowania tych kulomiotów. Was tak samo, nic, nic innego was nie obchodzi. Ten oddział jeszcze może tych siewców morowego wiatru zaatakować. Ja sobie zwolnię na chwilę, gdzie to są te katapulty. Tutaj, dobra. E, klan bracia, klan bracia. Moment, bo były jeszcze gdzieś szturmoszczury. Tu są, okej. To proszę mi się ich pozbyć.
Come together, lads!
Dobra, wy musicie tutaj <laughs> przeżyć.
The ancestors!
To jest taki musik.
Have at them! Now! Nothing can stop us!
No jakoś tak strasznie nie obrywają, nie jest tak najgorzej zaraz.
For the High King!
E, wy macie też przerąbane. Ty się lej z nim, ty tak samo. Tutaj wielką runę zniszczenia rzuć. E, zabójcy oczywiście na tego skrytobójcę niech się rzucą. Kulomioty powinny zostać wyrżnięte. Oni pewnie tak szybko nie machają toporami, żeby móc ich tutaj wybić. E, no i miotacze spacz ognia, nie? Tego nie chcemy tutaj widzieć. Krasnoludcy wojownicy się rzucili, no dobra, niech będzie. E, wy teraz na tych klan braci. Żelaźni rębacze oczywiście się przydadzą na szturmoszczury. I będzie ok. Dobra, no i długobrodych możemy też gdzieś tutaj w wir walki rzucić. Siewcy morowego wiatru mają nie żyć. E, wy się rzućcie na nich, wy się wycofajcie. Dobra, i Kitszpon prawie nie istnieje. Mamy tutaj dużo kuszników, dwie jednostki aż. I zaraz też nie będą chcieli walczyć. Dobrze, że nie mają bomby atomowej, to jest tyle dobrze. Dobra, jeszcze tych kuszników klan braci, was też bym wycofał. E, żelaźni rębacze, jak dadzą radę, to niech tam zaatakują.
Castle! Vengeance! Warriors!
Dobra, mamy zwycięstwo, od razu zamykam, bo szkoda jednostek tracić. I Kitszpon za dobrze nie wygląda. Jeszcze siedmiuset trzydziestu ośmiu Skavenów zostało. Dobra. No jednostka przeżyła. O, rozwój i ład publiczny, to tak bardziej mi się podoba.
Let's see what you're worth! Stop now!
I Kitszpon ma w ogóle jakiś... Ma region, znaczy, ta, no tak, faktycznie.
Thorek Ironbrow!
Eee, jeszcze raz musiałbym go zaatakować. Tempo badań i rezerwa wiatrów magii, to mi się nie przyda.
Small brain!
Dobra, no ale za to Kowal Run i Tan dostali poziom.
Rune Lord of Karakastle.
No, nieśmiertelność jest. E, dla niego to jak najbardziej by się przydało. Blizny weterana. Dobra. Ołtarz rogatego szczura, ale dziadostwo, co tu się dzieje? Ład publiczny plus dwa to mi nic nie da. E, dobra, to ten koleś musi wrócić. Też mamy jakiegoś wasznara, znowu ktoś tutaj się pałęta i...
Time for a reckoning. My axe thirsts for war.
Albo wiesz co, daj mi po prostu kuszników zwykłych. Mam wybierać. Dobra. Cyk, cyk. E, no muszę tak naprawdę zaatakować tego Kitat, nie ma innej opcji.
Hammer and anvil.
Automacik w sumie mógłbym zrobić. I zrobię, bo ja muszę się pozbyć takiej jednej jednostki przynajmniej.
Cladrakat will be tested.
O, ale pieprznął. Dobra, daj mi to teraz.
You're no use to me.
To jest ok.
Dwarves never tire.
Wracasz tu, potem sobie zrekrutujemy ten oddział zabójców i będziemy mieć questa zaliczonego.
Tried and tested.
E, dajmy sobie w takim razie te wysokie wymagania. Dobra. Dla ciebie, no wyszukiwanie, bo zawsze możemy przekuwać sobie przedmioty, więc się przyda. E, aha, zwykły oddział zabójców może być, no tak. cztery tysiące. No i możemy sobie teraz zawalczyć ze świtą Joreka. Śmieszny koleś. Ostrzał.
Rune Lord.
Dobra. Tura. Plądrowanko, uszkodzone pismo. Nieuchronny bunt. Dobra. Ym. Zasadniczo to buntownicy mi tutaj nie przeszkadzają.
No.
Bo to są buntownicy, tak, na pewno.
Against council orders.
E, tylko pytanie, czy oni są tutaj należą do tego? Bym ich prędzej widział. No ale dobra, niech sobie są. Znaki starożytnych ulepszamy. Jedno, drugie, trzecie. I możemy tak w zasadzie wszystko teraz poulepszać, bo mamy pieniądze. Hmm, tutaj na razie nic. czternaście tur do nadwyżki ludności. No i tutaj też szesnaście jeszcze tur. Ok, mamy nieuchronny bunt tam, gdzie mamy nieuchronny bunt.
Yes.
Nic tutaj nie poradzimy. E, dodajmy sobie jeszcze trzy jednostki kuszników. No i tego Wasznara fajnie byłoby się pozbyć, ale to raczej też armią tego naszego gościa Thoreka.
Cruel and deadly. Old ways are best.
Dobra, tura. Zobaczymy, co się stanie z tutaj e, z tymi Skavenami.
Za nieznaczne zwycięstwo jestem za.
For vengeance! For Karak Azul!
A, nie wiedziałem, że ci zginą.
I want gold, not prisoners!
Tłum bunt w osadzie. Trin tutaj powstał.
Don't cross wires!
Szkodzone pismo. Tempo uzupełnienia strat plus osiemdziesiąt procent. Fajnie. E, ołtarz tego szczura za jedną turę będzie mega wykoksowany.
Malfunction!
No trochę lipa, oni mają taki sprzęcior.
If you want something done right, by Grungni.
Dobra, grający wąż już się zdążył się y, rozwinąć dzięki temu. No, w takim razie dajmy runę spowolnienia. Ty już masz wszystkie runy, jeszcze runę przysięgi i stali sobie ulepsz. Okej, co ja mogę zrobić tutaj? Nic ciekawego, nic co bym chciał. A dwóch tur raczej też nie będę czekał. Już w zasadzie. Ale po tysiącu za jednostkę trochę długo. Dobra, mniejsza. Niech się tutaj robią. Eee, Hungrima za bardzo nie mogę tutaj wycofać, bo mamy Blasznara na...
Let us begin.
Tutaj na ogonie, nie wiem, Strażnicy Południa są przez niego plądrowane. O. Może najpierw to, potem to. Będzie dobrze. No i co teraz? Tutaj trzy jednostki stracę. Na pewno sobie nie mogę na to pozwolić. Że te odzieracze zagłady... Może i mogę sobie na to pozwolić, no nie wiem sam.
Avenge the ancestors!
Ile hajsu mi lepiej powiedz, za tych krasnoludów dostanę? O, dwa sto może być.
I'm no use!
Frakcja zniszczona. Chociaż tutaj i tak są. A, są zbuntowani Skaveni. Skąd te armie dwieście wzięły? To ja nie wiem, co, nie, nie mam pojęcia, co to było. Dobra, mamy nadal osiemnaście jednostek. Możemy sobie co nieco doszkolić. Jakąś jednostkę do walczącą w zwarciu. Tamtych górników tak bardzo nie potrzebowałem. Salę starożytnych. Sala straży, przepraszam. Pomylił się z Diablo.
Stop! No!
Dobra, tu nic nie ulepszam.
For the wisdom of the land.
Tu jest dobrze. No okej.
Właśnie, klat brakak można by było zrobić, ale przydałaby mi się jakaś jednostka artylerii. A mamy w zasadzie dziewiętnaście jednostek. Potężny cios taki słaby dla niego, raczej już to ochronne ostrze. Tak samo mistrz, albo o, właśnie. Zawsze trochę więcej.
Hammer and anvil.
<laughs> Ten gdzie się tutaj w ogóle podział. Ja jestem ciekaw, co on tutaj zdobył. Minus jedenaście. Jak będziemy się z nimi bili, to będzie masakra. Dobra, w takim razie tutaj na razie nic nam nie grozi. Zobaczmy sobie, czy jeszcze Skaveni żyją. Żyją. Ale nie wiem, czy to nie jest ostatni, ostatnia armia.
Tried and tested.
Dobra, jeszcze jedną, którą bym chyba poczekał.
Rune Lord of Karak Azul.
Okej, spaczenia nie chcemy. No, zwłaszcza nie za trzy tysiące, za trzydzieści tysięcy to może i tak. Pyrrusowe zwycięstwo mi to w, w smak jak najbardziej. tysiąc czterysta dziesięć. Sporo tego złota przysięgi mamy. W zasadzie mogę sobie wykuć te wszystkie runy sztandarów. Aha, moment, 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 moment.
If you want something done right,
Nałożono runy.
old ways are best.
No ale momencik. Na wszystkich? Dobra, w nosie nakładam. Albo nie. Może wy mi powiecie, jak to do końca działa. Ja tu nie jestem pewny.
Hammer and anvil.
Kurde, treser egzotycznych zwierząt. Um, Izba Straży.
Tried and tested.
To rozwijamy, to usuwamy. Na razie daj nam ład publiczny, więc tam chill z tymi zwierzętami.
Ready?
E, Trin jeszcze żyje, no ale nie za dobrze.
Think the side again.
A nam garnizon jak najbardziej jest w porządku. Okay.
If you want something done right,
Do tego nie będę rozwijał. Tutaj nie mamy co. Tutaj też nie mamy co. Za trzy tury już, wow. Ale to idzie. dziewięć i dwanaście. Dobra.
I'm listening.
No tak, to samo się teraz stało. No i myślę, że to samo tutaj zrobimy po prostu. No i teraz mogę sobie tutaj do ładu publicznego dać i już czterdzieści punktów rozwoju łącznie dostanę. Aż albo tylko, obojętnie.
Arcane wisdom.
No bo tutaj ład publiczny to dość do chrzanu przez spaczenie wampiryczne i skavenów.
Rune Lord of Karak Azul.
Ale generalnie bym się tutaj gdzieś przepłynął.
What's up?
Zostawił ich na chwilę.
Despoil and ravage.
What?
Ale dobra, nieprzedzielone punkty dla Hugrima. Dawaj taktyka. O, proszę.
Short-sighted.
No i mamy wojnę. Nieznaczna porażka. No nie, w polu z takimi gośćmi to byśmy się nie chcieli bić taką słabą armią. No już w zasadzie ma dziesiąty poziom, ale...
Onward. Ironbrow.
Dobra, sturujmy sobie, zobaczymy, co tam się stanie. Mam nadzieję, że nic. Ale widzę, że Kulcoteka powiedział im wojnę, więc dobrze. Dobra, wpływy z handlu plus dziesięć procent, zawsze coś. Jest salę straży na izbę, tak? Straży? Nie, na salę straży. Izba straży na salę straży.
Iron Will.
Okej, no to leczmy sobie lepiej. Krasnoludzka panna w bitwie.
Get me back to land.
Był jeden tutaj szał.
Navigating.
Szału nie ma. Dobra, dajmy sobie ten odpowiedni tryb.
Old ways are best. Full steam ahead!
Nie do końca, tylko gdzieś tutaj, dobra. Dobra, okej. sześć tur i mamy to ulepszone na maksa.
One rag.
Czupajotl jest dość słabo strzeżone. Ile? Jedna tura. Okej.
What brings you to my...
Okay. No wszyscy nam wojnę wypowiadają. Te takie pojedyncze armie. Okej, twierdza krasnolud nareszcie.
Hammer and anvil.
O, oj, nie tym trybem.
Full steam.
Wypłynąć i wrócić. Dobra, zbadajmy sobie wyspę. Mamy zdecydowane zwycięstwo, łatwa sprawa.
Fight for your old.
Jest runa stoicyzmu. Premia przeciwko przeciwnikom dużym plus osiem. E, możemy na przykład zabójcom jeszcze dodać premii.
Your end is nigh.
I osiem tysięcy wpadło. Dobra, do ołtarza.
Dry land.
A tu kto zdobył poziom? Co to było? Jakiś Budżas?
Runriki.
Thorek dostał poziom. Nasi kusznicy mają już złoto, więc trzeba byłoby ich ulepszyć. Dział ogniowych i żelaznych strażników, ale my tutaj dla... Kurde.
Tradycja i innowacja dla balist, żyrokopterów i żyrobombowców. No i myślę, że to jest dla niego lepsze, bo on ma... Tak, balist, mścicieli, kuszników, aha. Siła pocisków yy, i amunicja. No tak póki co to wolę jednak yy, mścicieli mieć. Potem może jak starczy punktu, to zrobimy sobie tą yy, dla balist. Ogień kuźni też było fajnie mieć, no ale to już na razie tam w nosie. No i ten koleś, a weź sobie to. Za to ty, weź sobie to. tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem, nie jest źle.
If you want something done right,
No i moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć. Walka będzie w następnym odcinku. Na razie.